Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Od siódmego kwietnia przez trzy tygodnie można głosować na jeden wybrany przez siebie projekt w ramach Wejherowskiego Budżetu Obywatelskiego. Prezydent Wejherowa Krzysztof Hildebrandt zdecydował o podwojeniu kwoty przeznaczonej na realizację projektów w budżecie obywatelskim. Do podziału będzie osiemset tysięcy złotych.
Trwa głosowanie nad projektami zgłoszonymi w ramach pierwszej edycji budżetu obywatelskiego w Wejherowie. Każdy mieszkaniec miasta, który ukończył szesnasty rok życia, może oddać głos na jeden projekt.
Zostały złożone sześćdziesiąt cztery projekty, z czego etap weryfikacji przeszło czterdzieści siedem projektów. I one dotyczą modernizacji ulic, chodników, parkingów, dotyczą zadań nieinwestycyjnych, typu organizacji imprez kulturalnych, zawodów sportowych. Są projekty związane z rekreacją, czyli zagospodarowanie placów zabaw, obiektów sportowych. Tego typu projekty zostały złożone przez mieszkańców, także związane z, bezpie- z poprawą bezpieczeństwa.
Głosować można poprzez jeden z trzech możliwych sposobów, czyli za pomocą internetu, tradycyjnie poprzez oddanie głosu na karcie papierowej oraz poprzez tak zwany infomat ulokowany w budynku Urzędu Miejskiego na ulicy dwunastego marca oraz w ratuszu.
Głos mogą oddać mieszkańcy miasta Wejherowa, którzy trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku ukończyli szesnaście lat, czyli powyżej tej daty wszyscy mieszkańcy głosują. Głosujemy tylko raz na jeden projekt. Głosujemy oddając, zaznaczając przy projekcie krzyżyk, na który chcemy zagłosować. I głosujemy tylko i wyłącznie raz i tylko na jeden projekt.
Karty do głosowania będzie można pobrać w internecie lub bezpośrednio w miejscach głosowania. Na formularzu podajemy swoje imię, nazwisko, adres oraz numer PESEL. Głosowanie potrwa do dwudziestego ósmego kwietnia.
Oddział Chirurgii Dziecięcej Wejherowskiego Szpitala dzięki wsparciu finansowemu powiatu wejherowskiego i miasta Redy wzbogaci się o sprzęt do endoskopowych zabiegów urologicznych u dzieci.
Dzięki dotacji z powiatu wejherowskiego oraz miasta Reda oddział chirurgii dziecięcej w wejherowskim szpitalu wzbogaci się o nowy, niezbędny sprzęt. Urządzenie może być również wykorzystywane w zakresie endoskopii u osób dorosłych.
Zdecydowanie zmniejsza się wykonywana tym sprzętem diagnostyka czy terapia, zmniejsza urazowość dla dziecka, skraca okres pobytu w szpitalu.
No i zdecydowanie zmniejsza odczucie bólu, dyskomfortu związanego z samą diagnostyką czy też terapią.
Wejherowski szpital zaliczany jest do ośrodków nieklinicznych, w których wykonuje się najwięcej zabiegów laparoskopowych u dzieci w Polsce. Do tej pory wykorzystywano cystoskop sprzed dwudziestu pięciu lat.
Doskonale spełnia swoją funkcję w stosunku do malutkich dzieci, takich do małych dzieci. Nie mamy możliwości endoskopii w tej chwili skutecznej dzieci w wieku średnim, czyli w tym przedziale od czwartego do dwunastego roku życia.
Dzięki dotacji, a tym samym kupnie nowego sprzętu, zabiegi takie będzie można wykonywać u osób w niemal każdej grupie wiekowej.
Gdyby pani miała mieć operację w zapale-, prostej, prostej choroby, zapalenia wyrostka robaczkowego, czy kto z nas by wybrał operację drogą klasycznego rozcinania jamy brzusznej, czy usuwania pęcherzyka żółciowego u dorosłych może, że tak powiem, bardziej do wyboru, czy zabiegu drogą y, mało inwazyjną, drogą laparoskopii, prawda, czyli wbitych trzech, czterech urządzeń do brzucha. Po to, żeby taki zabieg wykonać, trzeba mieć taki sprzęt.
Wartość dotacji łącznie opiewa na kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, z czego sto tysięcy dołożył powiat wejherowski, zaś pięćdziesiąt tysięcy złotych dołożyło miasto Reda.
sto pięćdziesiąt tysięcy w budżecie powiatu to są ogromne pieniądze. Wiadomo, środki samorządowe są ograniczone, dlatego też no, szukałam, rozmawiałam też z innymi wójtami. Pan burmistrz Redy się zgodził, mówi dobrze, poszukamy, jeżeli będzie taka możliwość, to znajdziemy te pieniądze. No i tak się złożyło, że jest, dlatego cieszę się ogromnie, że wspólnie z burmistrzem możemy dołożyć właśnie te pieniądze do szpitala i zakupić tak potrzebny sprzęt.
Gdybyśmy razem nie złożyli się na tą kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy, nie dałoby się kupić w ogóle tego sprzętu. Dlatego się tym bardziej cieszę, że się to udało. Ja chciałbym tutaj podziękować wszystkim radnym.
Nowy sprzęt, tak zwany endoskop do zabiegów urologicznych, przede wszystkim u dzieci, pojawi się w wejherowskim szpitalu już za niecałe trzy miesiące.
Studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Wejherowie postanowili posadzić cyprysy. To kolejna akcja studentów po pięćdziesiątce związana z sadzeniem nowych drzew.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wejherowie od dwóch lat współpracuje z Warszawską Fundacją Ziemia i Ludzie. W ramach współpracy realizowane są liczne ekologiczne przedsięwzięcia. W zeszłym roku zbierano elektrośmieci, a w tym wykonywane są dwa projekty: Rok dla klimatu oraz Układ na jesień.
W ramach projektu Rok dla Klimatu, oprócz materiałów, które uczestnicy dostali, tutaj są uczniowie ze szkoły, z gimnazjum numer jeden imienia Mikołaja Kopernika i zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer dwa, dostali również książki i była również też taka, no trudno powiedzieć, że to jest ankietka, tak, no ale powiedzmy takie materiały do przemyślenia, jak mogę zaoszczędzić energię, tak, i wspomóc, no, likwidowanie dwutlenku węgla, ponieważ no, to wszystko ładnie zrobiliśmy, wykład był, był pan doktor Witold Lenart z Uniwersytetu Warszawskiego, wysłuchaliśmy, co miał nam do przekazania, postanowiliśmy to jakoś tak zwieńczyć.
Zwieńczeniem było posadzenie trzech cisów w Wejherowskim Parku. Akcję przeprowadzono wspólnie z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej.
Za nami czas świąteczny. My sprawdziliśmy, jak dni od Wielkiego Piątku do Lanego Poniedziałku przebiegały na drogach powiatu wejherowskiego.
Tegoroczna akcja Bezpieczna Wielkanoc trwała od trzeciego kwietnia do szóstego kwietnia. Miło nam poinformować, że w tym czasie na drogach powiatu wejherowskiego nie doszło do żadnych poważnych wypadków drogowych. Niestety nie obyło się bez drobnych kolizji.
Wzmożone działania e, głównie prowadzone były na drogach naszego powiatu. Policjanci sprawdzali stan techniczny pojazdów, prędkość, trzeźwość kierowców, bądź to, czy dzieci znajdują się w specjalnych fotelikach ochronnych. Z policyjnych statystyk wynika, że nie doszło do żadnego wypadku drogowego, natomiast miało miejsce dziewięć kolizji drogowych.
Nadal nie wszyscy biorą sobie do serca apel o to, żeby nie kierować pojazdem po spożyciu alkoholu lub środków odurzających. Wejherowscy funkcjonariusze ujawnili czterech nietrzeźwych kierujących, w tym trzech rowerzystów oraz jedną osobę znajdującą się pod wpływem środków odurzających.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.